Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie i gorąco witam Cię w drugim dniu naszych internetowych rekolekcji. W tym roku pragniemy pochylić się nad bardzo ważnym tematem, a mianowicie nad sakramentem pokuty i pojednania. Żeby dobrze przeżyć ten sakrament, trzeba się do niego odpowiednio przygotować. I chciałbym rozpocząć od takiego przykładu. Na pewno wielokrotnie, gdy dzwoniłeś do swoich przyjaciół, znajomych, oni nie zawsze mogli od razu odebrać od ciebie telefon. I bardzo często słuchałeś wówczas tak zwanego grania na czekanie. Co mogłoby być taką muzyką u Pana Boga w telefonie? Z całą pewnością byłyby to słowa: wracaj, wracaj, wracaj. Bo taki jest Bóg. On nieustannie czeka na Twój powrót w swoje ojcowskie ramiona. Nigdy nie lękaj się Boga, ale zapragnij na nowo wrócić w Jego ojcowskie ramiona, w których będziesz mógł czuć się bardzo bezpiecznie. Wczoraj powiedzieliśmy sobie o pierwszym warunku przygotowania do dobrej spowiedzi, a mianowicie o rachunku sumienia. Już wiesz, że rachunek sumienia to modlitwa, to stanięcie w Bożej obecności w całkowitej prawdzie. A prawda o Tobie jest taka, że jako człowiek stworzony przez Boga dokonujesz wielu wspaniałych rzeczy i trzeba o tych dobrych rzeczach powiedzieć w rachunku sumienia, ale jesteś także człowiekiem słabym i grzesznym, dlatego upadasz i w rachunku sumienia chodzi o to, by przyznać się do swoich słabości, by nie owijać w bawełnę, ale nazwać swoje grzechy po imieniu. Jeżeli zrobisz dobry rachunek sumienia, to naturalną konsekwencją rachunku sumienia jest żal za grzechy. Bo gdy zauważasz, że popełniłeś coś złego, w twoim sercu powinno zrodzić się po prostu takie naturalne żałowanie tego, że to, co uczyniłeś, było złe. I Kościół podaje nam takie pewne rozróżnienie. Mówiąc o żalu, mówi, że istnieje żal doskonały i żal mniej doskonały, nazywany nieraz niedoskonałym. Czym jest żal doskonały? Ten żal doskonały wypływa z miłości do Jezusa. To taki duchowy ból z powodu krzywdy, jaką moim grzechem wyrządziłem Jezusowi. Bo Jezus za każdy mój grzech cierpiał na krzyżu.
To także żal z powodu zła, jakie moje grzechy wyrządziły drugiemu człowiekowi, jak również żal z powodu niewykorzystania potencjału, jaki otrzymałem od Boga po to, by się uświęcać. Natomiast żal mniej doskonały to jest taki ludzki lęk przed konsekwencjami grzechu, a więc przed narażeniem siebie na wieczne potępienie. I teraz, żeby nieco lepiej to zrozumieć, posłużymy się pewnym przykładem. Wyobraź sobie, że dziecko pod nieobecność rodziców zbiło bardzo cenną wazę, która należała do rodziców. Był to prezent ślubny, przedmiot o bardzo wielkiej wartości sentymentalnej. No i gdy takie dziecko zorientowało się, że wyrządziło szkodę, może żałować. Może żałować w sposób taki mniej doskonały, a mianowicie pomyśli sobie, no gdy przyjdą rodzice, zobaczą, że ten ważny przedmiot został rozbity, no to będą konsekwencje, dostanę jakąś karę. Więc rozpłaczę się, będę żałowało za to, co popełniłem, ale dzięki temu być może konsekwencje tego czynu będą mniejsze. Jednak dziecko może żałować także w sposób doskonały, to znaczy w głębi swojego serca rozpatrzy, że rozbicie tej wazy to jest bardzo wielka strata taka duchowa dla rodziców, bo rodzice dostali ten prezent w dniu swojego ślubu i to była bardzo wielka pamiątka. I dziecko może mieć tę świadomość, że rozbiło coś, co sprawia wewnętrzną ranę swoim rodzicom. I dlatego żałuje, ale żałuje z miłości, nie z lęku przed konsekwencjami, ale jest świadome, że zadało bardzo konkretny duchowy ból swoim rodzicom. A więc jest zasadnicza różnica między żalem doskonałym, a tym mniej doskonałym. Jako ludzie wierzący jesteśmy wezwani do tego, żeby wypracować w sobie taką wewnętrzną postawę żalu doskonałego. Jednak Kościół podpowiada nam, że nawet ten żal mniej doskonały jest wystarczający do tego, żeby w sposób ważny i godziwy odbyć spowiedź sakramentalną. Jednak mamy dążyć do tego, by nasz żal stawał się doskonalszy. Jak to uczynić? Właśnie po to w okresie Wielkiego Postu mamy do czynienia z nabożeństwami pasyjnymi, z drogą krzyżową, z gorzkimi żalami, z adoracją krzyża. Czas Wielkiego Postu to taki czas, kiedy mamy wpatrywać się w mękę i cierpienie Pana Jezusa.
Mógłbyś sobie zadać to pytanie, ale po co? No przecież to bez sensu patrzeć na cierpienie kogoś, kto jest zupełnie niewinny. Ale właśnie w tym jest głęboki sens, żebyś na nowo odkrył poprzez uczestnictwo w tych nabożeństwach, że zapłatą za twój grzech była śmierć Chrystusa. Śmierć Boga, który całkowicie nie zasługiwał na śmierć krzyżową, ale przyjął tą śmierć z miłości do ciebie. Wielcy święci Kościoła katolickiego mieli wielkie nabożeństwo właśnie do męki Pana Jezusa. Chociażby Jan Paweł drugi. To był człowiek, który starał się bardzo często rozważać stację drogi krzyżowej. Nie tylko w Wielkim Poście, ale także w zwyczajne tygodnie roku kościelnego. Każdego piątku przechodził drogę krzyżową właśnie po to, by na nowo uświadomić, jak wiele Bóg wycierpiał, aby odkupić mnie z niewoli grzechu. Może warto, aby podczas tego Wielkiego Postu uczynić taką prywatną adorację krzyża. Przecież mamy krzyże w swoich domach. Wystarczy taki krzyż zdjąć ze ściany, położyć na jakimś biurku, stoliku, uklęknąć, zapalić świeczkę i prosić o to, by Bóg na nowo pokazał, jak bardzo jesteśmy cenni, skoro On oddał za nas swoje życie. Często, kiedy patrzymy na swój grzech, myślimy sobie, ale ja jestem słaby, ale ja jestem beznadziejny, ze mnie już nic nie będzie. Zobacz, że w momencie, kiedy tak patrzysz na swój grzech i żałujesz za ten grzech, to bardzo mocno skupiasz uwagę na sobie samym, na tragedii, która wypływa z popełnionego grzechu. Ale grzech to coś więcej niż tylko tragedia, która ci się przydarzyła. Grzech to nic innego jak spoliczkowanie Boga. Wyobraź sobie taką sytuację, że przychodzisz do osoby, którą bardzo kochasz, cenisz. Na przykład przychodzisz do swojego przyjaciela, otwierasz drzwi od jego mieszkania, on się bardzo cieszy, widząc ciebie, jest rozradowany, a ty podchodzisz i nic nie mówiąc, policzkujesz tego człowieka, plujesz mu w twarz i jeszcze go na ostatek kopiesz i wychodzisz. Ten człowiek nie wie, co się dzieje, bo spodziewał się, że twoja wizyta przyniesie wiele radości, wiele pokoju, że wspólnie porozmawiacie, wypijecie kawę czy herbatę. A został niewinnie pobity, sponiewierany. To samo dzieje się z Bogiem, kiedy grzeszysz.
Przychodzisz do Boga w momencie popełnienia grzechu ciężkiego i plujesz Mu w twarz, policzkujesz Go, zadajesz Mu potężny ból. On jest niewinny, On chce Ci błogosławić, On chce, aby Twoje życie było pełne szczęścia, a Ty w sposób świadomy i dobrowolny odrzucasz Jego pomoc. Tym właśnie jest grzech. I chodzi o to, byśmy podczas tych rekolekcji wielkopostnych na nowo sobie to uświadomili, że grzech to nie jest tylko dramat Twojego serca, ale przede wszystkim jest to dramat Boga, który cierpi z tego powodu, że Jego umiłowane dziecko splunęło mu w twarz, spoliczkowało i na dodatek skopało. Żal za grzechy to bardzo ważny warunek dobrego przygotowania do sakramentu pokuty i pojednania. Po żalu za grzechy w naszym sercu powinno wzbudzić się postanowienie poprawy. Bo skoro mam świadomość tego, że mój grzech oddzielił mnie od Boga, że mój grzech przysporzył mi wiele nieszczęścia, że mój grzech zaburzył pewną harmonię, to naturalną konsekwencją mojego serca jest to, że chcę poprawić się, że chcę zmienić ten stan, chcę żyć inaczej i dlatego postanawiam poprawę. Bo to, na co mamy realny wpływ jako ludzie, to jest właśnie nasza przyszłość. To, co było, minęło. Już nie można tego odwrócić, nie można tego zmienić. Można za to żałować. Ale sakrament pokuty i pojednania to jest sakrament nadziei, sakrament odbudowy naszego człowieczeństwa. Dlatego postanawiam poprawę, chcę zmienić swój stan życia. Jednak by rzeczywiście postanowienie poprawy było skuteczne i owocne, powinno zawierać takie trzy bardzo charakterystyczne cechy. Po pierwsze, postanowienie poprawy powinno być konkretne, po drugie realne, a po trzecie pokorne. Często, kiedy w spowiedzi człowiek wypowiada formułę więcej grzechów nie pamiętam, za wszystkie bardzo żałuję, postanawiam się poprawić, proszę o pokutę i rozgrzeszenie, no to zadaję mu takie pytanie, ale z czego dokładnie chcesz się poprawić? No ze wszystkiego. No ale konkretnie z czego? No ze wszystkiego. Ale konkretnie, no ze wszystkiego. Niech ksiądz się nie czepia, chce się po prostu zmienić.
Ale co to znaczy ze wszystkiego? Zobacz, kiedy bierzesz się chociażby za sprzątanie swojego mieszkania i jesteś sam, to czy jesteś w stanie wszystkie czynności wykonać w jednym momencie? Czy jesteś w stanie w jednym momencie odkurzać dywan, zmywać naczynia, ścierać kurze i jeszcze przy okazji odebrać paczkę, bo akurat kurier przywiózł zamówiony przez ciebie produkt? Nie jesteś w jednym momencie w stanie robić wszystkiego. Musisz swoją pracę zaplanować. Najpierw jedno, potem drugie, potem trzecie. I bardzo podobnie jest z konkretnym postanowieniem poprawy. To musi być konkret. Co chcesz zmienić? Bo jesteś człowiekiem, który rozeznał swoje grzechy, nazwał je po imieniu, żałujesz za te grzechy, a więc wiesz, z czego konkretnie powinieneś się poprawiać. Zły duch ma to do siebie, że przychodzi do nas wydeptanymi ścieżkami. Zły duch, który obserwuje nasze życie, dokładnie wie, gdzie są nasze słabe punkty. I dlatego przeprowadza szturm w to miejsce, w którym jesteśmy najsłabsi. Dlatego jako ludzie rozsądni, mądrzy, powinniśmy w sposób szczególny bronić tych miejsc, w których jesteśmy najsłabsi. I właśnie tam postanawiać konkretną poprawę. Przykładowo, jeżeli masz problem z poranną modlitwą, wychodzi ci pacierz wieczorny, ale ewidentnie z rana nie modlisz się i widzisz, że to jest twój problem, to konkretnym postanowieniem poprawy będzie to, że ty ustawisz sobie budzik piętnaście minut wcześniej, przed swoją pobudką, właśnie po to, żeby te piętnaście minut przeznaczyć na poranną modlitwę. To jest konkret. Jeżeli masz rzeczywiście niepoukładane relacje z jakimś członkiem swojej rodziny, to ważne jest, by w postanowieniu poprawy konkretnie postanowić, chcę z tą osobą więcej rozmawiać, chcę się za tą osobę więcej modlić. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, by tej osobie wypowiadać dużo komplementów, tak żeby w jakiś sposób osłodzić tą relację. Postanowienie poprawy to nie jest bujanie w obłokach. Ono musi być konkretne. Postanowienie poprawy powinno być także realne. No bo my nieraz chcielibyśmy wskoczyć na wyżyny świętości. Jednak Bóg uczy nas pokory.
Masz być realny w swoich postanowieniach. Jeżeli człowiek nie był jeszcze nigdy w górach, nie zdobył chociażby Giewontu, no to gdzie on wejdzie na Mount Everest? Trzeba realnie oceniać swoje możliwości, bo jeżeli zbyt dużo będę od siebie wymagał, to okaże się, że, ta, że te postanowienie poprawy niczego nie zmieni. Realność postanowień wypływa z tego, że ja wiem, kim jestem. Realność naszych postanowień wypływa z naszego pokornego serca. Dlatego ważne jest to, żeby dostosowywać te postanowienia do swoich możliwości. Jeżeli spowiada się u mnie osoba uzależniona od alkoholu i ona twierdzi, że po tej spowiedzi przestanie pić, według mnie nie jest to realne postanowienie poprawy, ponieważ alkoholizm jest chorobą. To tak jakby człowiek, który choruje na grypę, wstał z łóżka i powiedział: od tego momentu nie gorączkuję. No ale hola hola, ty jesteś chory, masz grypę, masz gorączkę, musisz leżeć, musisz brać odpowiednie leki, aż ta choroba minie i gdy minie choroba, minie także twoja gorączka. Jeżeli ktoś ma duże problemy z alkoholem, nosi w sobie chorobę alkoholową, to realnym postanowieniem poprawy będzie to, że po dobrze odbytej spowiedzi taka osoba uda się do specjalisty, do jakiegoś terapeuty, psychologa, aby omówić swój problem, aby rozpocząć leczenie. Oczywiście taka osoba ma się wspomagać także czynnikami duchowymi, życiem sakramentalnym, modlitwą, ale ważne jest to, żeby realnie ocenić swoją sytuację. Jeżeli ktoś ma duże problemy z czystością, wiemy o tym bardzo dobrze, że dzisiaj wiele osób jest uwikłanych w pornografię, a często z tym grzechem jest także związany drugi grzech, którym jest masturbacja. Jeżeli ktoś nałogowo wpada w ten grzech od wielu lat i w sakramencie pokuty i pojednania mówi: zrywam z tym, od dzisiaj już na pewno do tego nie sięgnę. Owszem, może zdarzyć się cud, że Bóg uwolni twoje serce z tego grzechu, ale jeżeli realnie oceniasz swoją rzeczywistość, to może warto by było podjąć takie środki, które w sposób taki systematyczny pomogą ci wyjść z tego grzechu. Może tym pierwszym postanowieniem będzie to, że po sakramencie pokuty i pojednania zainstalujesz w swoim komputerze odpowiednie programy, które będą informowały cię o tym, że wchodzisz na stronę, która jest niedozwolona dla ciebie.
Albo, jak to opowiadał mi kiedyś pewien chłopak, który przez wiele lat walczył z grzechem nieczystości, za każdym razem, kiedy rodziła się w nim taka pokusa, żeby wejść w nieczystość, żeby wejść na strony pornograficzne, ten chłopak puszczał sobie fragment z filmu Pasja. Dotknęła go ta scena, kiedy Pan Jezus był biczowany. Bardzo przejmująca scena, w której możemy zauważyć, jak wiele Jezus wycierpiał dla nas. I kiedy on oglądał tą scenę, kontemplował tą scenę, modlił się tą sceną, jak sam mówił, ta pokusa do nieczystości odchodziła. Jeszcze inna osoba jako swoją tapetę w komputerze ustawiła piękną figurę Matki Bożej. I też opowiadała, że w momencie, kiedy przychodziły jakieś pokusy, właśnie w tej przestrzeni internetowej, ona na chwilę wychodziła z przeglądarki internetowej i wpatrywała się w pulpit komputera. A z tego pulpitu patrzyła na tę osobę Maryja, czysta, bezgrzeszna. I w tym momencie ta osoba prosiła Maryję o pomoc w walce z pokusą. To są właśnie te realne postanowienie poprawy. To jest bardzo ważne, żeby realnie oceniać postanowienie poprawy. Trzecim warunkiem postanowienia poprawy jest pokora. Postanowienie poprawy musi być pokorne. Zgodnie z tym, co powiedział kiedyś Pan Jezus, beze mnie nic nie możecie uczynić. Jednak święty Paweł doda, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Bez Boga nic, ale z Bogiem wszystko. A więc postanowienie poprawy to nie jest tylko i wyłącznie jakiś mój wysiłek, tylko i wyłącznie moja praca, którą ja wkładam w to, że od tego momentu będę lepszy. Postanowienie poprawy to jest też otwarcie swojego serca na łaskę. Nieraz postanowieniem poprawy pokornym będzie to, że poprosisz inne osoby o modlitwę w twojej intencji. Ofiarujesz mszę świętą w swojej intencji. Wyślesz intencję modlitewną do zakonów klauzurowych, aby te zakony modliły się w twojej intencji, bo widzisz, że nie dajesz sobie rady z konkretnym grzechem, z konkretną słabością. Postanowienie poprawy musi być pokorne, to znaczy ja współpracuję z Bogiem nad walką z określoną słabością. A więc reasumując, postanowienie poprawy musi być konkretne, realne i pokorne.
Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Zachęcam do tego, byś przemyślał te treści, no i żebyś starał się te treści zastosować do swojego życia. Do zobaczenia.